Siemandero, FatFish Show vlog numer dwa wjeżdża na salony. A dzisiaj jak wyglądamy? Wyglądamy jak dwa ciepłe misie. Czy ty jesteś przygotowany termicznie?
Dobrze, że nie ciepłe, bracia.
O kurde, poczekaj, pojechałem trochę za daleko. Nie przekraczajmy pewnych granic. Ale to mnie wybiło. Dobra, lecimy z tematem.
<laughs> Lecimy dalej. <laughs>
Bo powiem wam tak, nam jest ciepło. Nie ma jeszcze aż takiej temperatury w środku, ponieważ za gaz zapłaciłem, za prąd zapłaciłem, więc spoko jeszcze jest, ale gdyby taki był poślizg i by nas odłączono od źródła ogrzewania, to byłoby dobre.
To jesteśmy przygotowani, tak.
Jest ciepło.
Jak najbardziej.
Jest ciepło. Kolega jest tutaj w kombinezonie Prologica w cenie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych High Grade Thermo. Mierzysz?
sto osiemdziesiąt sześć.
Rozmiar noszący? Nosi.
dwa X L, dwa X L.
Ja jestem mniejszy od tego pana, mam buty na wysokiej podeszwie, gdyby nie te koturny, to byłbym jeszcze niższy. No żartuję. sto siedemdziesiąt, w dowodzie mam pięć, ale tak coś czuję, sto siedemdziesiąt cztery wzrostu, rozmiar M, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Wodoodporność mojego, jak i jego kombinezonu to osiem tysięcy milimetrów słupa wody, materiały zbliżone.
Tak.
Ty masz troszkę taki bardziej pluszowaty, one są pokryte hydrofobową powłoką, dzięki czemu woda będzie spływała jak po kaczce.
Tak. Kaczuszce, dokładnie tak.
Jest ciepło, jest bardzo ciepło. Duże kieszenie tu, duże kieszenie tu. Gdzie tu mam jeszcze kieszenie? A, na rzepy mankiety.
W środku na pewno też jest tutaj taka na dokumenty, na portfel u mnie, o hyc.
O kurde. Czekajcie, ale żem zrobił. Teraz nie będzie, nie będzie mnie słychać. Czekaj, bo ja tu jestem uzbrojony w jakieś takie
Ludzie na słuchawkach ogłuchli właśnie.
ogłuchli. Przepraszam was, ja wiem, co wam zrobiłem.
Po tym zderzeniu z betonem.
Co, bo ja tu mam taki naszyjnik, który dostałem od rodziców, nie chciałem go ściągać, ja go nigdy nie ściągam. To jest naszyjnik, który mam od osiemnastego roku życia, a że mam dziewiętnaście lat, to to trochę już noszę. Dobra. Ee,
Na piersi masz z drugiej strony.
ja tu mam, patrz.
Ale tam też masz. A tu nie ma.
Tam też mam? No tu nie ma, patrz.
Z drugiej strony.
E, tu dobrze jest, panie. Możesz sobie tutaj zapiąć, dopiąć. E, otwieraj szybki sik, pokazujemy. Ale jest ciepło, powiem
A tak przy wszystkich?
Nie, wywal nie
szczerze.
Kurka wodna.
wywalać tego.
Nie wywalamy y, tego.
Rachu ciachu i po strachu, o.
U ciebie są, patrzcie, kieszenie, kieszenie są głęboko.
Hyc.
Dobra.
Hyc tutaj o jest.
Czyli dzisiaj majtki jednak założyłeś.
Założyłem dzisiaj, wyjątkowo.
Dobra.
Przy piątku mówię, lepiej się zabezpieczyć trochę, bo nigdy nie wiadomo, co nam przyjdzie.
<laughs> Ale świeże brałeś, czy to te jak Jeremy Clarkson?
Nie,
Prawa, lewa, lewa, prawa, z przodu na tył.
nie, wczorajsze, bo to tam co się wysuszy, to się wykruszy, wiadomo.
Ty też masz problem z pralką?
Mam.
Ja czekam, aż będzie jakaś promocja na pralkę. Ja czekam na Black Friday. Do Black Friday'u tutaj nad Świder chodzimy, taka tarka i całą rodziną, czteroosobową, jak te cyganki. Jedziemy z tematem. Dobra. U ciebie są niezapinane, zobacz, te wewnętrzne kieszenie. Pokaż je. Ty masz na rzepy.
Tutaj o, nie, ja mam tu otwarte, tak, dokładnie.
Dobra.
Tutaj mam otwarte.
A ja, ma, a ja mam, a ja mam zapinaną w tą stronę kieszeń. Wiecie, co tu jeszcze fajnego jest w tych kombinezonach? Wszystkie kieszenie w środku są, wy, są wyściełane taką miękką polarkiem.
Polarkiem takim, no, no, no.
A wiecie, po co to jest? Jak ci łapa zmarznie, żebyś mógł sobie ją ogrzać, trzymając ją tu czy tam. E, z tyłu... O Jezu, jest, ja już, ja już mi się udało.
Chyba że już hardkorowo zimno, to tylko na wtedy tutaj zostaje, o.
To już będziesz chciał za sprzęt łapać.
Tak.
E, zobaczcie tak, e, masz tutaj ściągacz, e, masz chronione nery, u ciebie jest e, sytuacja analogiczna.
O, poczekajcie, bo ja się tu okutałem, tak zawinąłem się.
A ty w ogóle, wiesz co, czekaj, bo... A but masz, kurde, przygotowany, jakby do, dobrałeś się, górę też.
Tak, no ja w jednej, ja w jednym, ja w jednym kolorze właśnie tak wyszedłem.
Wspominałem wczoraj, że tak będzie? A ja jak tylko ten yy, papuga.
O.
Jest dobrze? Jest dobrze.
Dobrze jest. Zaraz się rozepnę, bo przeciąg mam jakiś mały.
Damy radę chyba tak, no.
O.
Damy radę tak się dzisiaj nagrać, cały odcinek?
Damy radę.
Damy radę?
Chociaż powiem szczerze, ja bym tą górę to zdjął jednak, no.
Nie, nie, bez góry, nie. To już...
Bo góra to już jest przeginka tutaj na tą temperaturę naszą.
Dobra, połóżmy to tu.
Tak, o.
E, powiem wam tak, ja go już użytkowałem, to już drugi tydzień użytkowania, jest naprawdę fajnie, wygodnie, e, przewiewnie, jeżeli otworzę sobie w kieszeni. Dobra, i wracamy na tematy, czyli trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kombinezon Prologic albo kombinezon Pen, to są wasze, e, aktualnie wasze, nasze bestsellery, jeżeli chodzi o sprzedaż. A jeżeli to kupujecie, to wiecie co? Zaczęliśmy myśleć e, krok dalej. Doszły do nas fajne czapki, doszły do nas kominy, doszła do nas odzież termiczna, tak zwana bielizna termiczna. Ostatnio powiem Ci tak, oglądałem jakiś odcinek Dzień Dobry T V N albo innego Good Morning Polsat i wiesz o czym było?
Hmm? Mhm.
Było o kalesonach. Czy mężczyźni noszą kalesony? Ja pamiętam kalesony to takie dawne, dawne czasy, jak nie było odzieży termicznej, czyli to wszystko. Kaleson przeszedł w nową e, odsłonę pod tytułem nowoczesna nazwa na kalesony to odzież termiczna.
Tak, termo tak zwane, dokładnie.
Tak, termo. Są różne termo. Wczoraj oglądałem katalog Westina z nowym termo, tylko te ceny były takie pół, ale tam merino był grany, już było grubiutka.
Mhm. Czyli wychodzi, że kalesony to jednak klasa, a nie obciach.
To jest klasa, moim zdaniem tak, to jest klasa.
Nie, żaden obciach, żaden obciach.
Mm-mm. Trzeba dbać o swoją termikę. Jeżeli dbamy o swoją termikę, jesteśmy dobrze ubrani, na cebulkę zazwyczaj, mamy tą bieliznę termiczną, którą jest nowością w naszej ofercie. Pamiętaj też o obuwiu, pamiętaj o skarpetach. Też mamy e, bardzo fajne, grube skarpety przyszły też z Delfina i one jakieś grosze kosztują.
Hmm?
Ale to, co jest fajnym tematem teraz, to wiecie co? Gatory. Ja wybierając się na ostatnie moje wyprawy wędkarskie, zarówno do Norwegii, jak i do, e, na, na kajaki, ja miałem z tym problem.
Hmm? Mhm.
Nie miałem odpowiedniego obuwia, kupowałem te obuwie różnych takich niby fajnych, znanych marek, też z Garotexu i tak dalej, ale one mi przemakały. A my teraz wprowadziliśmy do oferty te oto buty. Są to buty Delfin Gator, charakteryzują się tym, zobaczcie, widzicie ile to jest gumy? To jest taki półgumiaczek, pół fajny ten.
Mhm.
Tutaj masz sztuczną skórkę. E, z ciekawostek, to możesz chwilowo zanurzyć do siedemnastu centymetrów, widzisz? E, oni się chwalą, że siedemnaście centymetrów można na chwilę zamoknąć, a tak naprawdę tutaj tą gumę możesz trzymać, więc to jest fajne, jeżeli przemierzasz na przykład swoje bagniska i masz taki, nie, taki jakiś strumyczek.
Mhm. Tak, do przejścia po prostu szybki desant jakiś, no a taki cieplutki też misiaczek w środku, no polarek.
One są bardzo ciepłe, one są bardzo ciepłe. I wiesz co, to kosztuje tylko sto czterdzieści pięć złotych. Buty Gator. Rozmiary, które posiadamy, to czterdzieści jeden po takie duże czterdzieści siedem.
Mhm.
Fajna opcja jako uzupełnienie właśnie takiego stroju, więc e, aktualnie możesz się u nas ubrać na, na, na swoją przygodę. Oczywiście rękawiczki dam, rękawiczki Prologic, więc e, wr-, wreszcie wjeżdżamy w, w tematy mm, właśnie ubioru.
Od stóp do głów możemy tutaj was ubrać teraz, dokładnie.
I też plan jest taki na nasz sezon zimowy, że też robimy małą prze-, przebudówkę na, na, na przygotowanie tej przemierza-, przymierzalni dla Was, właśnie dla klientów, żebyście mogli przyjechać i sobie to tutaj przymierzyć. E, idąc dalej, jeżeli jesteśmy przy takich fajnych tematach, to je odłóżmy.
Wprowadziliśmy teraz tak, dla federowca coś. Fajna opcja wjechała teraz sprzętowa, a mianowicie hit. Magazynierzy, jak widzą zamówienie na Daiwa Enzone, wiedzą, że ty, kolego, już jesteś wersja Pro Federowca. Daiwa Enzone L T pięć tysięcy S C P, dwa tysiące dwudziesty piąty rok produkcji, bardzo mało najechany jak na ten rocznik, powiem Ci szczerze. Parę razy tylko tu było kręcone dokładnie, bo to jest ta dymówka nasza.
Mało, mało. Ale wykręciliśmy do tyłu specjalnie, żeby się wyzerowało jeszcze w razie czego.
No tak, czyli standardowo robimy.
Tak.
Niemiec płakał jak sprzedawał.
Dokładnie tak.
Dokładnie Niemiec płakał jak sprzedawał.
Dokładnie tak. Jedyny minus tego kołowrotka to ten tutaj na kartoniku, ten o właśnie. Przed C P.
O kurczę, S.
I tyle.
No. E, tu są same minusy? Nie, tu nie ma minusów. To samo kręci.
Nie ma nic.
Cztery łożyska. Siła hamulca była dyszka czy dwunastka? Bo, e, przepraszam Cię. E, dwanaście kilogramów siły hamulca, przełożenie cztery siedem jeden.
dwanaście kilo.
Dlatego polecam Wam brać modele pięć tysięcy, bo on nie jest za duży. Ponieważ model cztery tysiące tego najnowszego Enzona, on ma wyższe przełożenie, co za tym idzie, nie będzie aż tak trwały. Ale FatFish idzie o krok dalej. czterysta pięć złotych płacisz za tego Enzona i co dostajesz? Za dziewięć dyszek, plecionkę też enzonowską, ośmiosplotową, cichutką. Jeżeli chodzi o średnicę zero dziesięć, my dobraliśmy tą zero dziesięć, ponieważ będzie idealna do tego, żebyś daleko cisnął, żeby ona wytrzymała. Więc tutaj masz fajny temat, dziewięćdziesiąt złotych kosztuje ta plecionka, fajna, grey, szara.
A pokaż tę plecioneczkę.
I to jest typowo federowa i czterysta pięć złotych płacisz, ilość bardzo gładziutka jest.
Mhm. Ale gładziutka bardzo, no jak się dotyka na szpuli nawet, no.
No, wiesz, no to jest Enzo, no za dziewięćdziesiąt złotych musisz dostać jakość, tak mi się wydaje.
No dokładnie, dokładnie.
I tutaj dostajesz jakość, czterysta pięć złotych komplet kosztuje, więc naprawdę kto pierwszy, ten lepszy, bo dużo tych kompletów nie mamy. A wiesz co, w ogóle w dzisiejszym odcinku mamy dużo białorybu, ale też na drapieżnika dla Ciebie, kolego, koleżanko, też się ustawimy. Pokażemy teraz ten podbierak, co? Bo on jest jeszcze gorący, co?
Mhm.
Dobra.
Można, można, jak najbardziej. Świeży, świeży temat prosto z magazynu.
Ja to... Świeży temat prosto z palety. My to prawie jak ci w tych wojnach magazynowych, paleciarze. Dobra, wiesz co, Antku, trzymałeś go w ręce czy nie? Bo dobra, to są totalnie, totalnie świeże takie e, nagrywki.
Nie, nie miałem go jeszcze w łapach. Nie miałem go w łapach jeszcze, tylko mu się przyjrzałem. Pokaż.
Dobra, Antku, e, ja tylko powiem tak, że to kosztowało sto czterdzieści dziewięć złotych, my robimy cenę sto dziewiętnaście złotych za ten podbierak. Złóżmy go. Poczekaj, ja Ci pokażę jakoś.
A, tutaj, tu jest, o, o.
No tak, dobra. I opisz wrażenia. E, pierwszy raz trzymasz ten podbierak.
Leciutki jest przede wszystkim. I od razu rzuca się w oczy ta gumowana siatka, gdzie teraz tak naprawdę moim zdaniem to powinien być standard w takich podbierakach, bo to po prostu ładujemy do samochodu po rybach i nic tam nie śmierdzi, bo szybkie opłukanie jakieś, no nie, jest po temacie. Jest leciutki, o, rozkłada się dwukrotność tak tutaj sztycy. Teraz zaciągniemy sobie. Kurde, dobrze, jest bardzo.
Jest dobrze? Ale za sto dziewiętnaście złotych i to jest Daiwa Prorex.
No, naprawdę.
Długość całkowita dwa metry dwadzieścia centymetrów. Czasza ma sześćdziesiąt na pięćdziesiąt, gumowana jest, jest lekki, moim zdaniem super opcja.
Fajna opcja. No, na szyb, tak, na szybkie wypady, ale i też niekoniecznie takie szybkie, po prostu, no, transportowo jest wybitny.
Brakowało nam tego.
Do bagażnika czy gdzieś tam za siedzenie, żaden problem.
Czy ktoś łowi z Was na bulwarach? Dajcie znać, jaki tam jest poziom wody. Może to będzie dobry temat bulwarowy, bo dwa dwadzieścia, co?
O, też, no, z betonów jakiś, tak, no, z betonów już można, myślę, że trochę poszaleć właśnie.
No i cenę robimy fajną, sto dziewiętnaście złotych, więc to jest dobry temat.
Fajny jest.
To teraz, to teraz przejdźmy do tematu.
Fajniutki.
Co uważasz na to?
Dobra. Kamerzysto, zagadaj szefa, ja go schowam do skodziany.
Gospodziny. Kto nie łowił na spławik? Przecież spławik to jest podstawowa metoda połowu ryb. Poza spinningiem. Każdy łowił. Przecież od czego zaczynałeś swoją przygodę wędkarską?
Od spławika. Od spławika, no.
Od spławika, tak jak ja. Ja, ja zacząłem, zaraziłem się łowiąc na Mazurach, e, Marksewo miejscowość, tam spędzałem e, swoje e, wakacje, kiedy byłem młodym z, z moim bratem i tam łowiliśmy jak? Z pomostu na spławik. Zawsze fajnie, a jeszcze rano jak tam mgiełka schodziła, pięknie. To są, naj, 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 to są chwile, które ja wspominam naprawdę najmilej i jeszcze wiesz co, było dużo ryb.
Mhm.
Jeszcze takie jezioro Rańskie się nazywało. My tam miałem ciocię i szliśmy, ona tam krowy <laughs> wypasała i miała zejście do tego jeziora.
Mhm.
Tam było takie trzcinowisko, chyba z pięćdziesiąt metrów się szło i taka kładka oczywiście, taka co drugi, co, co druga deska wystąp i się wchodziło i tam wzdręgi, płocie, jak się dobrze pęczakiem nęciło, petarda.
Mhm.
A my co? My troszkę ten spławik tak naprawdę hmm, hmm, zapominamy. A dlatego postanowiłem wspomnieć o temacie Xaver od Delfina. trzysta sześćdziesiąt długości do trzydziestu gram ciężar wyrzutu. Teleflowcik fajny, króciutki w transporcie. Jest to pełny węgiel. Bardzo fajna wędka, z którą połączyliśmy też, widzisz, kolorystycznie siadło.
Tak, siadło bardzo, no.
Tylnohamulcowy, tak, zielono mi, kołowrotek Mikado Introfloat dwójka, kręci sam, pięć łożysk, wszystko.
Zielono mi.
A wiesz, co jeszcze fajnego zrobił FatFish?
Mhm.
dwieście pięćdziesiąt cztery złote była najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką. A FatFish, wspominając te dobre chwile, ten dobry czas nad wodą spędzony, łowiąc na spławik, zrobił też dobrą cenę, żeby, żebyś na przykład ty, rodzicu, zaraził swoje dziecko i przekazał mu tę chwilę, bo to na pewno utkną mu w pamięci.
Mhm.
sto pięćdziesiąt cztery złote kosztuje ten zestaw spławikowy. On będzie podlinkowany. Podbijemy go w komentarzu na samym, na samym, na samej górze. To mieszajmy dalej. Idźmy teraz w, w temat spinningowy. Uuu, weźmiemy
O, jakaś tutaj widzę, sroga lanca nam się szykuje.
Strong Galante. To jest w ogóle cały zestaw, ale chyba wspomnimy też o samym kiju.
Mhm.
Adrianie, przygotuj mi sam kij Veritas. Do stu. A ty, proszę bardzo, oceń to.
Osiemdziesiątka. No jest moc tutaj.
Dobra, ja tu gnę. Uwaga, e, czekaj, w tą stronę, o kamerzysta, no.
Jest moc w tym kiju. Dobra, zapieramy się mocarnie.
Jest dobrze.
Jest moc, no. Jest moc w tym kiju. W kołowrotku. Wolne przełożenie. Odporny będzie na ciężką orkę.
cztery osiem jeden.
cztery osiem jeden dokładnie.
O, no to od razu dwa tematy.
sześć, sześć tysiączka, nie? To jest?
Tak, to jest sześćdziesiąt Max X S P, siedem łożysk.
Sześć tysiączka.
E, fajny temat. W ogóle tak, mam dla Was wersję z zestawie i bez zestawu. Tutaj mówimy o zestawie Veritas, tego znajdziesz na naszej stronie.
Mhm.
dwa pięćdziesiąt długości ma ten kij, ciężar wyrzutu do osiemdziesięciu gramów, więc fajny temat. My teraz pokazujemy dużo przynęt, a o przynętach też wspomnimy.
Mhm.
E, kupujesz dużą przynętę, bo wiesz, że będziesz łowił duże ryby. No i właśnie ten zestaw poleca się dla Ciebie. On kosztuje teraz tylko czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Jest to cena, a nie było. Ale on kosztował ponad dziewięć stówek. E, ja tylko przeproszę Cię, mogę?
Dobra, proszę bardzo.
Eee, Chciałem wam po...
Ja się, wiesz co, tu nie mogę się nadziwić, że przy tej mocy jest taki leciutki bardzo.
On jest leciutki. To jest bardzo lekki kij, przepraszam.
No, bardzo.
E, rzutowo od czterdziestu do osiemdziesięciu gramów. E, akcja szybka, e, bardzo lekki i powiem tak, on jest bardzo podobny budową do Zenona, jeżeli chodzi o użyte materiały. Zenon jeszcze, jeszcze jest lżejszy i ma troszkę inny uchwyt kołowrotka, który przypomina ten.
Tak, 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 tak.
Bardzo ergonomiczny uchwyt kołowrotka, jak trzymasz tutaj łapkę, to nie na pustym dolniku, tylko na takiej ergonomicznej rączce. E, kołowrotek, nie?
Dobrze, dobrze w garści siedzi, no, wygodnie.
A zobacz, power knob, co?
Tak.
Kurde, taką dużą lożkę jakby pociągnął na to, będzie miło.
Mhm.
Podlinkujemy ten zestaw, a jeżeli nie chcesz zestawu, ponieważ kołowrotek masz swój ulubiony, no to wjeżdżamy z samym kijem i uwaga, sam kij jest to Veritas dwa pięćdziesiąt cztery długości i uwaga, ciężar wyrzutu trzydzieści pięć do stu gramów. Więc masz kołowrotek? Może taki sam Veritas. On kosztował uu, sześćset dwadzieścia pięć złotych, a kosztuje teraz dwieście czterdzieści dziewięć złotych ten kij.
Mhm.
No mi się wydaje, że nie musimy go gniąć. Bardzo podobna akcja, jest troszkę dłuższa o cztery centymetry, ma troszkę inny ciężar wyrzutu, więc dobra akcja i dobra cena po to, żebyś mógł sobie sam kupić kijek, który kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych z darmową dostawą. Dobra, to teraz Feder. Wspomnijmy troszkę o Federze. Feder, dobra, antyko.
To dzisiaj naprawdę na zielono wszystko lecimy tutaj prawie.
Ty, ale patrz.
Przynajmniej tak, przynajmniej u mnie, no.
Ty zielony, tu trochę zieleniny.
<laughs> Tak.
Ja taki. Niepasujący do zestawu. Do zestawu. Co ty na to?
Fajna zabawa. Fajna zabawka, jak ktoś zaczyna jakąś tą przygodę ze swoim pierwszym feederkiem, metod feederkiem, to coś takiego to jest świat i ludzie tak naprawdę.
Świat i ludzie, ponieważ to kosztuje tylko sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, jest to zestaw Green Fit. Prezentowany ma trzy sześćdziesiąt długości. E, mamy też zestawy trzymetrowe i trzy trzydzieści, wszystkie do stu gramów ciężar wyrzutu. W zestawie masz trzy szczytówki, jedna jest zamontowana już, a dwie są w pudełku. Trzy skład, czyli krótki w transporcie, nie musisz się martwić o to, że masz wygodnie, wygodnie.
Tak. Wygoda, no, wygoda.
Jeszcze jest w zestawie żyłka.
Żyłeczka.
E, powiem Wam tak, e, producent dostarcza nam zestawy z różnymi żyłkami, ale zawsze jest to żyłka Federowa, teraz jest chyba Kyoto. Kiedyś była Mamba, a teraz dają Kyoto.
Tak, teraz Kyoto jest, no.
E, w zestawie też jest kołowrotek, no sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, gdzie najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką było dwieście dwadzieścia złotych. Zestaw Green Fit i od razu lecisz na rybkę, więc dobry, dobry taki przerywnik, nie?
Dobry temat, fajny temat, no.
Dobry temat. To idźmy dalej, idziemy teraz do, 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 chodź. O, znowu przebijmy czymś, chodź od Daiwy, od Daiwy strony to zrobimy, chodź.
Idziemy, idziemy.
Ale powiem Wam szczerze, jest mi ciepło.
Grzeje, grzeje.
Grzeje. Uuu, ale ty, ale się nazbierało tych tematów na dzisiaj, bo jeszcze mamy tak. E, podbiera, o, sztyca tam leży.
Minęliśmy ją, no. To ja ją zaraz, ja ją zaraz tutaj załatwię.
Idziesz? To, to ty za, załatw sztycę, a ja pokażę teraz zestaw zanęt taki zawodniczy. Kamerzysto, operatorze, zostań tutaj, ja tylko szybko wspomnę na ten temat. Jeżeli ktoś chce łowić teraz tą wymienną porą, mówimy o jesieni, o zimie, jak i wiośnie, to stosujemy. Przede wszystkim dajemy albo mieszankę pół na pół, a tak naprawdę jedną trzecią do dwóch trzecich, jeżeli jest pożywkę, do pozostałych wypełniaczy typu ziemia, glina. Poszliśmy o krok dalej, ponieważ dużo osób się pyta, jak to mieszać, jak to robić. Zrobiliśmy, to się nazywa, podlinkujemy to, zestaw czy miks zawodniczych zanęt.
Ja to podlinkuję dokładną. Zawodniczy zestaw zanęt. Składa się on z Wonder Blacka. Wonder Black zawsze działa. Ciemna zanęta, nie płoszy ryb, fajna na płocie, fajna na leszcze, na krąpie, liny na przykład na kanale żerańskim w to wjeżdżają, jak i wjeżdżają w to karpie. E, fajny temat. Do tego daliśmy e, ziemię, e, przepraszam, glinę argilę czarną i ziemię torfową. Jak to połączyć na wodę stojącą czy na wodę płynącą jest na naszej stronie. Cały taki zestaw wjeżdża do paczkomatu za zero złotych, nawet InPosta kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych w promce na naszej stronie, więc pomyśl o tym, podlinkuję Ci to, jeżeli szukasz fajnej mieszanki i nie musisz się zastanawiać co i jak z czym.
Mówimy o tym przełożeniu
To jedziemy, to Ma, mamy, mamy to w garści.
Jedziemy, mamy już w garści.
Wiecie co, to jest najdłuższa sztyca, którą mamy, pięciometrowa i to jest zawodnicza szty-, sztyca. Jest to trzy e, sekcyjny put over, czyli nakładana sztyca od Mivardi, będzie podlinkowana, pięć metrów to ma. Bardzo lekka i bardzo sztywna. Zaczniemy to sobie powoli składać, czyli tak. Mamy pierwszy element, jest on z gwintem. Drugi element też jest z gwintem. Jeżeli chcesz, masz sztycę, uwaga, trzysta trzydzieści pięć centymetrów i będziemy robili test sztywności. Nie, tego nie gnijmy, ale zobacz.
No tak delikatnie chociaż, nie?
Jest bardzo sztywna, bardzo sztywna. E, my to nagrywamy bardziej może tylko tak informacyjnie, bo tych sztycy jest bardzo mało, a Mivardi ma na stanie tylko sztukę, więc e, podlinkuję to, ale to nie będzie długo trwało.
Nie leje się wcale.
A teraz mamy sztycę pięciometrową, zobaczcie to. No, gniesz? Albo dobra, można tak nawet.
Dobra, to ja przytrzymam.
No, patrzcie.
O, sztywna.
Pięciometrowa sztyca, szok.
Sztywna jest, no.
No. A jak jesteśmy przy tej pięciometrowej sztycy, która jest taka zawodnicza, to mamy dla Was w ogóle taki zestaw podbieraków, a tak naprawdę podbierak federowy, tak go nazwaliśmy. On kosztuje tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Koszt podbieraka jest to pięćdziesiąt na czterdzieści od Mivardi, gumowany, fajny do, do podbierania na przykład karpi, żeby karp nie pociął tego. Do dbania o, o, o to, że ta twoja ryba nie zostanie pokiereszowana na przykład yy, żyłką, nie?
Mhm.
Długość sztycy trzy metry i dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za taki komplet. Podlinkujemy. Dobry temat, naprawdę dobry temat, taki ekonomiczny i, i co? I działa.
No i przede wszystkim użytkowy, nie? Bo to tak, tak, ta gumowana ta.
Użytkowy, dobry temat. Yy, pokażemy to? No to jedziemy.
Pokażmy.
Antku, co powiesz mi na ten temat, który kosztuje tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za sześć gum? Zaczniemy od tego.
M F T Percha.
Tak.
To jest, jak dobrze pamiętam, limitowany kolor chyba, no nie? Tak, limitowana edycja. Dos- Tak, dokładnie, ale mówię na razie jeszcze zaczynam od samego tego Mikado.
Cały zestaw jest limitowany. Oczywiście.
Limitowany, dostępny u nas w Fatfishu.
szesnaście centymetrów.
szesnaście centymetrów, kawał grubego mięcha na jesienne mamuchy. Może być i czy z werta, czy po prostu z łapy łowienia, czy, czy z latarka, jak kto woli. No, szczupaki myślę, że już mają pełne gacie.
Szczupaki mają pełne gacie przy tym. To są przynęty Westin Ricky the Roach. To są przynęty, które w tamtym roku projektowaliśmy. Tutaj na miejscu uznaliśmy, że takich kolorów Ricky the Roach nie ma, a to są kolory sprawdzone. Sprawdzone w różnych gumach, w różnych producentów. Uznaliśmy, że je przelejemy na, na, z papieru czy z naszych myśli, przelejemy je w gumę. E, Zestaw, to są czternastki Ricky the Roach, one ważą chyba czterdzieści dwa albo czterdzieści trzy gramy. Kolory, zobaczcie to. Dobry, dobry taki, nie?
Mhm.
E, Baltic Pike, tak on się nazywał w, w Bultizie. E, fajny temacik. Tu macie takiego Fire Tigerka, też dobry temat. A z tego jesteśmy najbardziej dumni, co? Operator. Poka- zobacz, to jest lin, lin półprzeźroczysty. Jest ciemno, jest ciemny. W świetle, zobaczcie jaką fajnie.
Ładnie prześwitluje właśnie, no.
Ale to, to, to jest hit. Tego nie ma nigdzie, tego nie ma nikt, tego nie było w żadnej gumie. Tu mamy takiego bleeding. Zobaczcie, taka pokiereszowana płotka. I tu mamy też takiego dziwoląga, którego nikt nigdy nie zrobił. I powiem wam szczerze, te dwa dziwolągi, ogólnie cały zestaw jest to coś, czego nikt nie ma. To jest tylko dostępne w Fatfishu, te Ricky the Roache. E, cały zestaw podlinkujemy, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje cały, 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 cały zestaw. E, tą matę to chyba już zostawiłem sobie na, na zaś, bo, bo trochę dzisiaj już jedziemy.
Mhm.
Jak długo już dzisiaj jedziemy?
dziewiętnaście i pół minuty.
I ja cię kręcę, najdłuższy YouTube.
No to to dużo, dużo.
No to co, taki...
Ale o Ninja trzeba wspomnieć, kurczę, no.
Nie no, ty jedziesz.
Ninja to jest nasz klasyczek.
Rozmiar trzy tysiące, cena tylko dwieście dziewięć złotych. Do czego ją użyjesz?
To jest... Kurczę, tak naprawdę Ninja to jest szerokie zastosowanie. Lekki spinning, średnio lekki spinning, spławik, delikatna gruntówka, do wszystkiego tutaj sprzedawaliśmy do każdej konfiguracji możliwie te kołowrotki. I tak naprawdę to jest kołowrotek z firmy Daiwa, który obrósł chyba największą legendą na, na polskim rynku.
Daiwa Ninja L T trzy tysiące.
Każdy, każdy go zna, nie ma co tutaj się nad nim nie wiadomo jak roztrząsać, bo to jest po prostu no, marka sama w sobie. Tony tego jest nad naszymi wodami, wielu wędkarzy tym kręci, każdy chwali. I co, nie mieliśmy nawet reklamacji na to żadnych.
Nie.
No,
E, cztery łożyska, e, przełożenie pięć trzy jeden, siła hamulca dziesięć kilogramów, na jeden obrót korbką nawijasz osiemdziesiąt centymetrów twojej ulubionej linki, dwieście dziewięć złotych. Daliśmy radę. Bardzo dziękuję Wam za atencję, bardzo dziękuję Wam za pozytywne komentarze, jak i te, które e, ja też czytam, oczywiście próbuję odpowiadać i też dziękuję za taką konstruktywną, e, konstruktywne krytykę, przepraszam, wypadło mi z głowy, ja już chyba jestem na zniczach.
daliśmy. Krytyka, opinia,
Konstruktywną krytykę, ponieważ ona naprawdę też jest dla nas bardzo ważna, dlatego nie musicie nam słodzić, możecie też czasami nam konstruktywną krytykę tutaj zapodać w komentarzach. Pamiętajcie, piątego listopada rozwiązanie naszego konkursidła, dwa fajne, to były Diaflex, z tego co pamiętam, damowskie idą właśnie do Was, a my co?
nanoflexy.
Nanoflex, przepraszam, Diaflex.
Mhm.
Diaflex to chyba jest od Remisa. No, przepraszam, za dużo tego, preorder się wszystko miesza.
Romisona, dokładnie.
Bardzo dziękuję Wam i co?
Ży- życzymy wam, tak, jeszcze wejdę tylko tutaj słowo jeszcze, no życzymy wszystkim naszym widzom takiego dźwięku w weekend, nie?
Antku, powiem Ci tak, przepraszam, oczywiście.
O. Niech jedzie z tej rolki, niech jedzie.
O. Więc łówcie, łówcie dużo i co, Antku, naprawdę, powiem Ci szczerze, prowadzić z Tobą tego YouTube'a to jest przyjemność.
Dziękuję bardzo.
A Wy jak sądzicie?
Zgrzała mi się łapa strasznie, także tak, tak.
Właśnie jakiś taki spocony jesteś, wiesz co?
No, cholernie, cholernie, powiem ci, że cholernie. Dobrze, że stopy nie podajemy sobie, bo w ogóle by tutaj pociekło.
O Jezu, a jakbyśmy w gatorach stali, nie?
<laughs> No.
Dzięki!
<laughs>